Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy takie big burgery z domową, własnoręcznie zrobioną bułką, którą za chwileczkę zrobimy, wyrobimy i upieczemy. Później zrobimy mięso. No i zrobimy również taką cebulową konfiturę z boczkiem, miodem i trochę chili. A więc zaczynamy od ciasta, bo ono musi sobie trochę wyrosnąć. Wsypuję 370 gramów mąki pszennej. Do rondelka wlewam mleko, bo muszę je trochę podgrzać. To jest 250 ml. Podgrzane mleko wlewam teraz do naczynia i wsypuję drożdży. Do tego dodaję łyżkę, stołową łyżkę cukru i szczyptę soli. To niech postoi 5 minut, a ja do garnka wrzucam około 35 gramów masła i po prostu je roztapiam. Powolutku, na małym ogniu. No i wszystko mamy gotowe. Teraz do mąki wlewam mleko z drożdżami i na razie dokładnie wyrabiam. Na koniec dodamy masło. Teraz będę wyrabiał ręcznie. Ciasto jest przyjemnie ciepłe i właśnie o to chodzi. Wtedy będzie fajnie i szybko nam wyrastało. Jak już mamy ciasto prawie wyrobione, dodajemy pomału rozpuszczone masło. Dokładnie wygniatamy ciasto. Ono musi wchłonąć tłuszcz. Ciasto z powrotem zaczyna się lepić do rąk. To znaczy, że jest już dobrze wyrobione. Ono powinno właśnie robić coś takiego. Hop. I wyskakiwać z palcy. Wtedy bułki będą lekkie, puszyste i dobrze wyrośnięte. No i wyrobione ciasto zostawiam do wyrośnięcia na mniej więcej godzinę, a w tym czasie zrobimy konfiturę z cebuli. A więc rozgrzewamy patelnię i wkrajam boczek. Kroję go bardzo cieniutko.
Teraz musimy chwilę poczekać, żeby boczek zaczął się wytapiać. W tym czasie oczywiście będziemy kroili cebulę. Cebuli użyję 4 sztuki i będę je kroił w pióra. Kiedy boczek już zacznie się rumienić, łapać piękny, złoty kolor, dorzucamy cebulę. Pamiętajmy, nie możemy tego zrobić wcześniej, bo boczek nam się po prostu ugotuje. On nie będzie taki bardzo smaczny. Dorzucam łyżkę chili w płatkach. Troszkę soli, ale nie za dużo, bo boczek jest słony. Pieprzu czarnego, grubo roztartego w moździerzu. I na razie to tyle. Później dodamy miód i pomidory. Teraz to wszystko pięknie przemieszam. Zobaczcie, jak to wygląda. I dodam trochę octu balsamicznego. To jest bardzo ważne. Ależ zapachniało, wow. Teraz zmniejszam płomień i będę to smażył jakieś 15 minut. Cebula już nabrała takiego jasno-brązowego koloru i dobrze zmiękła, więc teraz czas, żeby dodać prawdziwego miodu. Dodaję porządną, dużą łyżkę. Będę podsmażał około 3-4 minut razem z miodem i dodamy pomidory z puszki. Tylko teraz musimy uważać, bo miód bardzo szybko się karmelizuje, żeby nam się to po prostu nie spaliło.
Zobaczcie, jak to teraz zaczęło wyglądać. Coś pięknego. I dodam trochę pomidorów z puszki. Jeżeli będzie to wszystko za gęste, możemy dodać troszeczkę wody i poddusić, ale ja nie jestem pewny, czy ja będę zmuszony to zrobić, bo konsystencja tej konfitury powinna być dość gęsta. I tak będę podsmażał około 10 minut i gotowe. I moja konfitura z cebuli jest gotowa. Pachnie obłędnie i na pewno obłędnie smakuje. No i jak wygląda? Wyłożę ją teraz z patelni do naczynia, niech sobie przestygnie trochę. Wszystko jest dopieszczone tak, jak być powinno. Nie omieszkam spróbować. Tylko muszę uważać, bo to jest bardzo gorące. Coś wspaniałego, lekko kwaśne, lekko pikantne. No po prostu pyszne. Ale nie, nie. Czekamy na burgery. No i ciasto wyrosło. Więc teraz musimy je podzielić na dwie bułki, bo to będą big burgery. Jest elastyczne i bardzo delikatne. Robimy jeszcze taką równą kuleczkę z tego. Ono się troszeczkę przylepia do rąk, ale to nic. I teraz od razu wkładam do naczynia. Zobaczcie, kiedyś w Biedrze kupiłem takie małe patelnie. One idealnie się tutaj do tego nadają. Tak, jedna i druga. Przykrywam ściereczką i czekam jeszcze około 40 minut, żeby to urosło, żeby to ruszyło, żeby bułki były pulchniutkie. Bułki pięknie urosły, zobaczcie. Mieszczą się idealnie w tych małych patelniach, więc teraz wysmaruję je rozkłóconym jajkiem. Z góry posypię grubą solą. Nie sezamem, tylko solą, bo ja tak lubię.
I wkładam do piekarnika rozgrzanego do 190 stopni na mniej więcej pół godziny, może troszeczkę dłużej. Musimy obserwować. Bułki są już upieczone. Zobaczcie, jak one wyglądają pięknie, ale je na razie musimy zostawić w spokoju, żeby one ostygły. Nie możemy ich przekrajać, bo zrobi się taki, wiecie, w środku zakalec. One muszą przestygnąć i dopiero będziemy je kroić. Ja je tylko wyciągnę z tych foremek. Piękne, prawda? Jeszcze są gorące i delikatne. Bułki odstawiam z boku. A teraz weźmiemy się za mięso. Mięso będę przyprawiał solą i pieprzem. Tylko. I oczywiście pieprz czarny, grubo zmielony. I więcej nic tu nie potrzeba. I dokładnie wyrabiamy. Dobrą wołowinę je się tylko z pieprzem i z solą. A żeby nadać całej kanapce smaku, mamy przecież konfiturę z cebuli, dodamy żółty ser, dodamy trochę korniszonów, majonez, trochę keczupu. I wystarczy. Kotlety będę formował na desce. Muszą być dość duże, bo bułki też są duże, prawda? No to mają być big burgery. Dodam jeszcze troszeczkę oleju i kładziemy na patelnię. I teraz szybciutko robimy drugiego. I czekamy, aż się usmażą. Mięso musimy odwrócić. Pięknie się zrumieniło, zobaczcie. Ale będą burgery. Na mięso będziemy kładli ser. I niech się powolutku dosmażają.
Mięso jest już gotowe, więc je teraz zdejmę z patelni. Niech dosłownie chwilkę odpocznie, a ja przekroję bułki i podsmażę na tym tłuszczu. Zrumienię je po prostu w środku. Gdzieś miałem nóż tutaj. Jaka jest delikatna. Zobaczcie, jak wygląda w środku. Po prostu jest idealna. I teraz wrzucam na ten tłuszcz. Niech się delikatnie zrumieni. Takie podsmażanie trwa dosłownie 2-3 minuty, nie dłużej. Więc mięso nam nie zdąży ostygnąć. Ono odpocznie, wchłonie soki. Wygląda bardzo apetycznie. Na początek smaruję jedną połowę majonezem, powiedzmy tą górną. Tą dolną smaruję pikantnym keczupem. Dodajemy naszą konfiturę z cebuli. Nie żałujemy. Kładziemy kotlet. Kładziemy trochę pikli. Pikle to są nic innego jak takie ogórki korniszony, krojone w plasterkach w zalewie octowej. I trochę zielonej sałaty. Bo jakby to było burger bez sałaty, prawda? Więc teraz przekroję i spróbuję. I voilà! Piękny, prawda? I tak możemy podzielić na 4 części i każdy się naje takim dużym burgerem.
Można? Można. Big Burger, Big Burger. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego. Wszystko udało się perfekcyjnie.